Siemano, z tej strony ja, Farips Gaming i zaś mam problemy z kamerką. No kurde. To ja, Farips Gaming i witam, witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w ogóle nie uwierzycie, co się stało. Popatrzcie, co się stało z moim domem. Patrzcie. On jest tu. Rozumiecie to? Jakby ktoś go wyciągnął z ziemi i by go tu przeniósł. Sobie myślę, what? Gdzie jest mój dom? I pojawiły się nowe rzeczy na naszych... Tutaj teraz to nazwę Wyspowice, a nie Wioskowice. I pojawił się też tutaj mój brat Antek, moja siostra Ania. Popatrz, sami musicie to zobaczyć, że mój brat Antek i moja siostra Ania się pojawili na naszym tym. Sami popatrzcie, oni mają tutaj taki piękny domeczek. Ja planuję się do nich wprowadzić, bo stwierdziłem, że nie będę... I każdy z nas ma tak tyle wełny. Za to, że ten... Każdy z nas ma po prostu tyle wełny. Tu jest Antka pokój, czyli mojego brata, i oni sobie tu zrobili taką kuchnię. I ja planuję się do nich wprowadzić, ale nie wiem. Nie wiem i jest właśnie ten problem, że ja teraz mam, bo całą moją tajną bazę teraz widać. Co nie? Dobrze, że w tych skrzynkach miałem pochowane rzeczy, które sobie teraz pozabieram wszystkie rzeczy, jakie miałem, bo ja je zdobywałem, żeby nie było, że niby coś tam ścitowałem. Nie wiem. <gasps> Oj, lol, czekajcie. Gdzie się teraz moja tajna baza? Gdzieś tu powinna być moja tajna baza. O, czekajcie. Wiedziałem! <gasps> Nie gadajcie, że nie ma. Patrzcie. Pana to. Ale poznikały mi wszystkie rzeczy ze skrzynek. Mega się cieszę. Bardzo, bardzo jestem z tego zadowolony po prostu. I moja baza jest cała widoczna. Wiem, co muszę zrobić. No dobra.
Tak się namęczyłem z tym wszystkim. A tu nagle patrzę się, what? Gdzie mój... Po prostu taki what? Nie chcę. Nie, w ogóle. Gdzie mój domek? Co się stanęło? I patrzę się, co się stało? Gdzie, czemu on tu jest? No i tak to jest z moim dziwnym, zwariowanym domkiem. I widzicie, i teraz zróbmy sobie tutaj schodki. Bo ja tak naprawdę się wyprowadzam z tego domu. Koniec, wyprowadzam się. Robimy przeprowadzkę. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinienem się wyprowadzić. I teraz napiszcie w komentarzu, czy powinienem się wyprowadzić, czy nie. Napiszcie komentarz: Michał, wyprowadź się lub Michał, nie wyprowadzaj się z twojego domu. I teraz idziemy tak do Antka. Te wszystkie rzeczy muszę tutaj poodkładać. I teraz tak, ja blue, dlatego że ja wybieram całkowicie niebieski kolor i bierzemy sobie tak, biorę to, łóżeczko, weźmiemy sobie tak tej wełny, tej wełny, tego, no i dobrze. I właśnie jeszcze blue. Właśnie, napiszcie mi w komentarzu, czy wam to przeszkadza, jeśli ja tak mam, czy nie, bo... Oj, ci niepotrzebnie wziąłem 16 flag. Dobra, idziemy. Wyprowadzka. Nie, ja nie wierzę, dobra. Nasz pokój będzie się znajdował o tutaj. Jeszcze jedno. To torcza bierzemy. W ogóle nie wiem, czy wam się podobają filmy z Minecrafta, bo na razie było... Dobra. Czemu ja żem to robił? Czemu się wyprowadzam z mojego pięknego domu?
Do mojego brata domu. Ja zresztą mu powiedziałem, że się do niego może wyprowadzę, bo mój domek już stwierdziłem, że będziemy mieli razem dom, dlatego że ten. I on mi pozwolił się do niego wyprowadzić, ale ja to tak słabo trochę widzę, żebym ja tutaj mieszkał. Dobra, bierzemy teraz tak. Jeszcze tak, raz, dwa, raz, dwa. Musimy jeszcze tutaj tak zrobić, raz, dwa. Dobra. Nasz pokój będzie piękny. No nie! Trzeba to zniszczyć. Nie chcę. Nie chcę tego. Raz, dwa. O nie! Nie, nie. Ratujcie widzowie. Napiszcie komentarz. Michał, czemu się wyprowadzasz? No zresztą Farips, nie wiem, jak chcecie. Bo już i tak każdy wie, że mam na imię Michał. W sumie mnie to nie obchodzi, bo... Jeśli będzie tak, jeśli uda wam się wbić to tak strasznie dużo subów, to nagrywam filmik z kamerką. Czemu ja aż tak wysoko to rozwalam? Nieważne, będę miał największy pokój. To po co ja to tak rozwalałem? I tak zrobimy, że tutaj ten, będę miał taki z wełny będę miał sufit. Jak mój brat zobaczy, co się stało z moim domkiem, to na pewno mi wybaczy za to, że się do niego wyprowadzam, bo tak naprawdę to miało tak inaczej troszeczkę wyglądać, ale no przepraszam, naprawdę przepraszam. Nie wiem czemu, ale...
I popatrzcie, co ja kozackiego sobie teraz właśnie zrobię. Czekajcie. Water. Bierzemy sobie. Zamiast flagi wezmę. I patrzcie się na to. Czekajcie. No! Kurde, nie niszcz. Dobra, wodo. Mogłabyś przestać. Albo nie, nie robię tak. Ja jednak tak nie robię. Trochę to będzie głupie, jak tak zrobię. Ja sobie porobię takie różne ściany, bo ja chcę, żeby ten pokój był takim fajny. Przyjemny, żeby był fajny. To na pewno muszę zabudować, bo ta wełna jest z tego. Moja siostra. To jest znak mojej siostry. Ani. Bo ona ma tą różową. Okej, dobra. Kopiemy, kopiemy se odzią. I postaram się to zrobić, żeby to był po prostu najlepszy, najbardziej wymarzony pokój. Ej! No dobra. Pyk. Trzeba go jakoś sobie tu ładnie oświetlić. I teraz dajemy tak. Łóżeczko. I łóżko zrobię sobie tak, że popatrzcie. Weźmiemy sobie tak. Dobrze i pyk, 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 pyk. I będzie, moje łóżko będzie tak wyglądało. I teraz tak. Chest. Mam jedną, jedyną nadzieję, że wam się spodobają moje filmy z tego Minecraft Wioskowic, bo ta seria się będzie nazywała Wioskowice.
Albo dobra, nie przesadzajmy z tymi skrzynkami. Mam lepszy pomysł. Tu nie będę robił, tylko zrobię tak. Pyk, pyk. I pyk, pyk. Dobra. I teraz tak. Crafting bierzemy. Crafting. Teraz bierzemy tak. Piecyk. Nie wiem, jak się nazywa piecyk. Czekajcie chwilę. Widzimy się za chwilkę. Okej, ja już właśnie jestem i już wam pokazuję mój pokój. Według mnie to jest najlepszy pokój, ponieważ patrzcie się sami na to. Pyk. I sobie wchodzę. Właśnie, no ja nie wierzę, dobra. Dźwignia, dźwignia, dźwignia. Zapomniałem jeszcze jednej dźwigni położyć. Co ja zrobiłem? I tak mogę sobie zamknąć. Pyk, pyk. No i to jest właśnie, tak się prezentuje mój pokój. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. No i ja już nie przedłużam. No i widzimy się w... Ups, przepraszam. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. W ogóle ten skin jest śmieszny. I Elu, wina, wina.